Zaczął się wrzesień, zaczęła się szkoła, zaczęły się nowości, a jedną z tych nowości w programie nauczania jest przedmiot edukacja zdrowotna. A ponieważ jesteśmy mamami dzieci w wieku szkolnym, no i też nasza organizacja dorzuciła taki malutki, malutki kamyczek do tego edukacyjnego ogródka, przyglądamy się z uwagą temu, jak ten przedmiot jest wdrażany i co zostało uwzględnione z pomysłów naszych i naszych koleżanek i kolegów z innych organizacji, które przy tym przedmiocie pracowały. Skupiłyśmy się w analizie tych przepisów oczywiście na temacie ciąży, porodu, połogu, opieki nad noworodkiem, na karmieniu piersią, na opiece położnej. Czy w ustawie pojawiło się słowo położna? No nie. Ale są tam różne kategorie pojęć dość szerokie i pojemne. I mamy dużą nadzieję, że przy omawianiu zagadnień z danego obszaru tematycznego ta położna się jednak pojawi. W naszej ocenie jest na to duża szansa.